Profesor Wojciech Kosiński sformułował tytuł panelu naszego pomiędzy, pomiędzy wczoraj a jutro, pomiędzy przeszłością a przyszłością. Wobec tego <clears throat> pomiędzy naszym dziedzictwem a, a nieokreśloną przyszłością jesteśmy w, w danym momencie. I wydaje mi się, że, że to jest bardzo ciekawy punkt odniesienia. Ja bym chciał na ten temat, czy wokół tego tematu przedstawić Państwu trzy projekty zrealizowane w Krakowie, nie, dwa w Krakowie, <clears throat> zaprojektowane przez nasze biuro. Wszystkie te projekty odnoszą się w jakiś sposób do, do naszego dziedzictwa kulturowego. W różny sposób, każdy trochę w inny sposób. <clears throat> Wydaje mi się, że, że każdego pokolenia obowiązkiem jest ochrona dziedzictwa, ochrona tego, co, co, co niesie historia dla nas z jednej strony. A z drugiej strony, <clears throat> gdybyśmy wzięli pod uwagę architekta, który chciałby być szczery w swojej artystycznej wypowiedzi, to e, musi powiedzieć, że e, obowiązkiem naszego, naszego pokolenia jest reprezentowanie stanu kultury i stanu technologii naszych czasów. Wobec tego e, sięganie do takich środków architektonicznych, które, które mówią coś o naszym czasie. Nie mówią o średniowieczu, tylko mówią coś o dwudziestym pierwszym wieku. <clears throat> Nie mówię w kontekście średniowiecza coś bardzo złego było, nie, bardzo dobrego. W każdym razie takie mamy dwa obowiązki. Z jednej strony ochrona dziedzictwa, z drugiej strony wypowiadanie się swoim własnym językiem, językiem własnych naszych czasów. I <clears throat> proszę Państwa, pierwszym projektem, który, który chciałbym omówić, może skrótowo bardzo, dlatego że był przedstawiony już w filmie naszym, jest Pawilon Wyspiański dwa tysiące. Dlaczego, <clears throat> dlaczego go pokazuję jeszcze? Dlatego, że to jest właśnie projekt, przy projektowaniu którego naszym, naszym, naszym zadaniem było, naszą chęcią wielką było stworzenie budynku, który jest osadzony w tak historycznym kontekście, jakim jest centrum Krakowa, ulica Grodzka, ulica Plac, Plac Wszystkich Świętych, <clears throat> Kościół Franciszkanów z jednej strony sto metrów od naszej lokalizacji, Kościół Dominikanów zaraz obok, prawda? I <clears throat> niosąc odpowiedzialność właśnie z, związaną z tym kontekstem, z tym środkiem miasta, na działce, prawdopodobnie jedynej działce wolnej w Krakowie, po zburzonym w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku budynku pod Lipką, Pojawiła się możliwość zaprojektowania budynku. <clears throat> To jest, to jest ten projekt, z którym, pomysł, z którym przyszedł Andrzej Wajda do nas do biura. Mówił: Krzysztof, zróbmy jakiś pawilon na rok dwutysięczny, prawda, dla festiwalu Kraków dwa tysiące. Myśmy początkowo myśleli, że to może być pawilon tymczasowy, taki tymczasowy pawilon informacyjny, ale <clears throat> wszystko potoczyło się inaczej i po tych wielu latach projektowania i uzgadniania do, dokumentacji na różnych szczeblach z Ministerstwem Kultury włącznie, ale za to trzy czy cztery lata już po samym festiwalu w roku dwutysięcznym okazało się, że projekt można wyciągnąć z szuflady i można go zrealizować. Miasto miało wtedy pomysł, prezydent Majchrowski miał taki pomysł, żeby, żeby to był pawilon informacyjny miasta, jednocześnie ekspozycyjny pawilon eksponujący trzy witraże Wyspiańskiego z cyklu wawelskiego. <clears throat> Wobec tego w tym momencie myśmy jeszcze raz podeszli do tego tematu i przeanalizowali wszystkie czynniki wpływające na nasz projekt z kontekstu wokół i czynniki, które wpływają na, na, na nasz projekt z punktu widzenia funkcji nowej, jaki, jaka ma być realizowana przez ten budynek. I <clears throat> te funkcje są tutaj zilustrowane na tej, na, na tej planszy. To jest część informacji miejskiej, prawda? To jest część informacji miejskiej i ta jasna część tutaj na końcu. To są, to są miejsca związane z informacją. Natomiast ta ciemna część to jest część wystawiennicza. Wiadomo, że witraże muszą być wystawione w półmroku. Wobec tego, natomiast ta część informacyjna to są przestrzenie jasne. Wobec tego myśmy musieli <clears throat> tak zaprojektować budynek, tak go wymyśleć, ażeby elewacja pozwalała na to, żeby, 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 żeby otworzyć się w tym miejscu, gdzie trzeba i zamknąć się tam, gdzie trzeba, żeby stworzyć ten półmrok. Yy, oczywiście decyzja, jaka, jaki, jaki to materiał, jaka to elewacja powinna być, to jest kwestia zupełnie, zupełnie następna. <clears throat> Niemniej w kontekście średniowiecznych kościołów gotyckich, w kontekście bliskości Wawelu i katedry wawelskiej, do której te witraże Wyspiański zaprojektował. Oczywiste dla mnie było, że należy kontynuować pewną tradycję zapisaną w tych budynkach, a więc kontynuować w jaki sposób, prawda? Czy, czy wziąć tą średniowieczną cegłę i wstawić w nowe miejsce? To by było bezsensowne, prawda? Co byśmy mogli powiedzieć w ten sposób poprzez naszą architekturę? Niewiele. Więc <clears throat> pomyślałem in, inaczej. Spróbujmy wyciągnąć te materiały z tamtych budynków, natomiast zrobić zupełnie nowatorski projekt w oparciu o te materiały.
Dlaczego waż, ważne jest, żeby kontynuować te materiały w użyciu w, w naszym budynku? Dlatego, żeby zapewnić ciągłość, yy, ciągłość doświadczenia haptycznego. Wszyscy, którzy chodzą wokół placu, dotykają ścianów, ścian, ścian średniowiecznych i wydaje mi się, że ta ciągłość, gdyby tutaj powstał na przykład budynek szklany jakiś, byłaby zupełnie za, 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 zaburzona. Więc ludzie nie rozpoznywa, roz, rozpoznawywaliby tego, tego nowego budynku jako budynku, który, który istnieje w jakimś kontekście historycznym. Natomiast ważne było, żeby to był budynek zupełnie nowoczesny. To jest nowa, nowa funkcja wprowadzana na, na, na działkę, funkcja publiczna, funkcja wystawiennicza. Przedtem nie było tego w poprzedniej, w poprzednim budynku. Wobec tego trzeba było zaprojektować, wymyśleć elewację <clears throat> ceramiczną, taką, która otwiera się w pewnych fragmentach i zamyka w pewnych fragmentach. To jest szkic tej idei. Bardzo, można powiedzieć, prosty, prawda? Ale jak to zrobić? Dlatego, że takiej, takiej cegły nie kupuje się w Castoramie. Więc, więc trzeba było znaleźć zakład produkcyjny, cegielnię. Pod Wrocławiem znalazłem taką cegielnię, tam pojechałem. I próbować rozmawiać z tymi starymi rzemieślnikami, którzy, którzy potrafią wypalać cegłę w sposób tradycyjny, a nie przemysłowy, prawda? I wobec tego z nimi <clears throat> na zasadzie prób i błędów stworzyliśmy prototyp kształtki ceramicznej, która by odpowiadała naszemu projektowi. To znaczy miała odpowiednią długość, odpowiednią szerokość, wysokość, która by zapewniała z, z jednej strony lekkość, zapewniałaby to, żeby w środek włożyć pręt stalowy i go, go przykręcić i wobec tego zamontować tę ceramikę na odpowiedniej wysokości, a z drugiej strony, żeby to nie było zbyt duże, bowiem zbyt duży element wykrzywi się w procesie wypalania i ten pręt po prostu nie przejdzie tam. Więc, więc, więc taką pracę wykonaliśmy z tymi rzemieślnikami, to było fantastyczne. I znaleźliśmy rozwiązanie. <clears throat> To są te nasze prototypy nowej cegły, ceramiki. Wstawiamy tutaj pręt niosący je. W oparciu o to musieliśmy też <clears throat> rozwiązać problemy konstrukcyjne. Tego to są też zupełnie indywidualne projekty mocowania każdej cegły niezależnie na, na pręcie. Dodatkowo sposób mocowania tych pręt, prętów w, w budynku to jest kompensator długości, prawda? W zależności od y, temperatury y, ten pręt roz, roz, rozszerza się lub kurczy, wobec tego musi mieć pewną kompensację tutaj i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest bardzo skomplikowane. I <clears throat> przy tym wszystkim najważniejszą rzeczą było, żeby można było przekręcić, ustawić, zablokować potem pozycję odpowiednią tych, tych paneli i <clears throat> nie, za, nie, nie zagubić gdzieś lekkości budynku.
Tu jeszcze kilka takich zdjęć. To są komputerowe symulacje naszego budynku, a to jest efekt, efekt finalny. Mi się wydaje, że <clears throat> na tym zdjęciu bardzo dobrze widać, że fragmenty przezierne pokazują, co jest we wnętrzu, a ta strefa koło, koło witraży jest przyciemniona, widać, że panuje półmrok. Także te nasze założenia projektowe bardzo, że tak powiem, dokładnie udało się zrealizować w projekcie. Oczywiście wewnątrz część wystawiennicza, część analogowa, część cyfrowa tej wystawy, a oprócz tego funkcje miejskie to jest, to jest sala spotkań miejska. Natomiast podziemie wygląda w ten sposób, jest to połączenie takie, takie już bardzo widoczne historii i współczesności. Widzimy, że ta współczesność nie dotyka historii, nie zaburza. Myśmy nie posadowili naszego budynku na czternastowiecznych murach. Zostawiliśmy je oddzielnie po to, żeby nie, nie, nie zaburzać tej, tej historii. Następny projekt, Małopolski Ogród Sztuki. <clears throat> To jest projekt, projekt z dwa tysiące piątego roku. Wygraliśmy konkurs międzynarodowy wtedy, zrealizowany w dwa tysiące dwunastym. Projekt, który, który rzeczywiście bardzo, bardzo dużo nagród zebrał w, w kraju i, i w różnych krajach za granicą. <clears throat> To jest oddzielny temat. Mimo że wydaje się, że pewne rozwiązania są podobne z tym pierwszym projektem pokazywanym, to jednak tutaj widzimy pewną zasadniczą różnicę. <clears throat> Gdy przyszliśmy na działkę, oglądaliśmy tę działkę, to jest, to jest budynek, który stał na działce przy ulicy Rajskiej, starej ujeżdżalni koni. To był, to był budynek, który był pod ochroną konserwatorską. Także zależało nam na, nam na to, żeby na, na, zależało na, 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 na tym, ażeby ten budynek e, wpisać w nasz nowy budynek, żeby jego fragmenty zostały, żeby ten ślad historyczny zachować. A na dodatek chcieliśmy stworzyć budynek absolutnie kontekstualny, e, mając na, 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 na uwadze kontekst szerszy, aniżeli tylko działka, kontekst całego kwartału zabudowy. I wobec tego <clears throat> zaczęliśmy od tego, że mierzyliśmy kąty dachów poszczególnych budynków dookoła, ale też kąty, pod którymi te budynki stoją względem siebie. I z tego, z tego, z tego, z tych pomiarów stworzyliśmy katalog geometrii, katalog geometrii ty-, typowej dla tego miejsca. Jest to pewien kod D N A geometryczny tego miejsca. Poza tym przeanalizowaliśmy te budynki <laughs> pod tym kątem, żeby stwierdzić, z jakich materiałów one są zbudowane, także po to, ażeby wyciągnąć z tych mat-, z tych, z tych badań materiał i stworzyć nowy materiał na podstawie, na podstawie tych, tych badań. Jako że, że tym materiałem była cegła, wobec tego znowu trzeba było zrobić ceglany, ceglany, e, ceglany budynek, w pewnym sensie ceglany, ale z zupełnie nową, nową elewacją. Proszę spojrzeć, to jest fragment tego katalogu geometrii poszczególnych kątów. Do czego on jest nam potrzebny? <clears throat> On jest nam potrzebny do tego, żeby stworzyć kompozycję budynku, żeby o ten katalog oprzeć na nasz, nasz, nasz budynek. Ale zaczynamy od tego, iż mamy pewnych sąsiadów. To jest kamienica z początku dziewiętnastego, z, z końca dziewiętnastego wieku. Kamienica eklektyczna, która ma swoje podziały, złoty podział, ma, ma pewne symetryczne układy, ma pewne rytmy zakodowane w tym, w tym układzie. I co my mówimy, stawiając budynek obok takiego budynku historycznego? My mówimy, że szanujemy skalę tego budynku, szanujemy podziały elewacyjne, to znaczy wyciągamy te, te, te gzymsy, nawet wciągamy do naszego budynku z jednej strony, również z drugiej strony u, od ulicy Szujskiego robimy to samo. Natomiast idąc dalej, coraz dalej od, od, od tego sąsiada, nasz budynek, nasza geometria podziałów elewacyjnych idzie w stronę abstrakcji, prawda? Już nie widać tutaj tych podziałów, gdzieś się to wszystko zaburza. Więc y, okazuje się, że to nie jest kompletna abstrakcja. Okazuje się, że te kąty, które tutaj widzimy, to jest, to są kąty z tych właśnie, z tego katalogu, który stworzyliśmy wcześniej. I wobec tego zapis całej przestrzeni, całej geometrii tego sąsiedztwa jest zakodowany znowu w naszym budynku. Przez to tworzymy pewną ciągłość, prawda? Ale nie dosłowną, trochę bardziej, trochę bardziej wyabstrahowaną. Niemniej ciągłość geometryczną, posługujemy się językiem charakterystycznym dla tego rejonu. Tak wyglądał nasz projekt przed realizacją, a tak po realizacji widać, że właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć procent udało się e, w, dokładnie tak, jak zaprojektowaliśmy to. Przed budynkiem <clears throat> mamy ogród, ogród, ogród złożony z różnych, z różnych rodzajów traw. Kilkanaście rodzajów traw było tutaj posadzonych, zniknęły w tej chwili, ale było, było posadzonych. Ogród pionowy, ogród horyzontalny, ogród pionowy i to jest główne wejście do części związanej z salą wielofunkcyjną. To jest sala wielofunkcyjna, sala teatralna Teatru Słowackiego.
Tak wygląda sala, akurat w układzie ze sceną centralną. <clears throat> Tak wygląda ta sama sala z, w, z płaską podłogą, bowiem rzeczywiście widownia może się składać, chować się pod, pod podłogę z jednej i z drugiej strony, także to jest bardzo wygodne. Tutaj przygotowania widzimy do spektaklu tańca. Natomiast przestrzeń mediateki jest tak zaprojektowana, jest właściwie otwarta. Jest, jest to eksperymentalna przestrzeń, w, której, w którą wkładamy pewne meble, ale w taki sposób, ażeby one były łatwo przestawiane, w zależności od potrzeb użytkownika, młodych ludzi, grup, które tam wynajmują tę przestrzeń i tak dalej. Widać, że, że każdy lubi w, w swój indywidualny sposób zaaranżować przestrzeń wokół siebie i, i siedzieć w grupach indywidualnie w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Także ten eksperyment z, z nowym typem przestrzeni się sprawdził w tym, w tej funkcji i w tym budynku. Natomiast wydaje mi się, że, że sam projekt też sprawdził się jako współczesna próba, czy współczes-, i budynek operujący współczesnym językiem z zachowaniem materiałów i pewnej geometrii charakterystycznej dla bloku zabudowy wokół ulicy Rajskiej. I na koniec szybko pokażę jeszcze jeden projekt, zupełnie inny, który realizuje pewną ideę związaną z muzyką. Dlatego, że jest to projekt polskiego pawilonu z dwa tysiące piątego roku na międzynarodowej wystawie Expo w Japonii, w Nagoi. Projekt, którego zadaniem było zilustrowanie sylwetki czy też muzyki Fryderyka Chopina. Pytanie jest następujące. W jaki sposób tę tradycję muzyczną zilustrować za pomocą architektury? Czy jest to możliwe? Czy jest, czy jest to możliwe, żeby muzykę Chopina wyrazić na przykład w betonowych formach albo w formach szklanych? Czy coś nowego możemy tymi formami opowiedzieć o muzyce? Wydawało się, że nie, że trzeba poszukać zupełnie nowego materiału, materiału, który wchodzi w jakąś relację z Chopinem, prawda? Spójrzcie Państwo na, ten, na to zdjęcie z lewej strony. To jest, to jest krajobraz mazowiecki charakterystyczny z wierzbami. To jest bardzo znany plakat z konkursu chopinowskiego z pięćdziesiątego piątego roku, pokazujący wierzby w perspektywie tam znikające gdzieś w horyzoncie. Te wierzby nam kojarzą się z Chopinem, z, z Mazowszem. Co więcej, w Łazienkach widzimy Chopina sportretowanego pod wierzbą, prawda? To jest wierzba, ta forma to jest wierzba y, uginana pod naporem wiatru. Tutaj też wiatr wieje tą wierzbę. I w pewnym momencie stało się jasne, że, że my powinniśmy zbudować dla Chopina dom z wierzby, prawda? <clears throat> Tylko jak to zrobić? Szukaliśmy technologii. Jak znaleźć technologię do takiego? Nikt nie zrobił domu z wierzby czy z wikliny, prawda? Chodzi o te gałązki, nie z pnia, tylko z gałązek. I w Rudniku nad Sanem znalazłem taką maszynę kilkudziesięcioletnią i nagle się okazało, że to jest technologia, za, za pomocą której możemy wyrazić pewne rzeczy ciekawe. Było, było wiele protestów przeciwko. Jak można Polskę reprezentować za pomocą takiej prymitywnej technologii? A jednak można, prawda? <clears throat> Nie chodzi o prymitywną technologię, chodzi o pewną tradycję rękodzielniczą, która odpowiednio z, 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 połączona z wysokimi technologiami, na przykład jak, takimi jak, jak oprogramowanie komputerowe współczesne, może dać ciekawe efekty. Wobec tego jak, jak ta technologia działa? Ta technologia działa w ten sposób, że bierzemy wiklinę, gotujemy sześć godzin. Tu obok jest taki wielki baniak do gotowania tego pod, na, nad ogniskiem. I potem po tych sześciu godzinach wiklina jest bardzo giętka i może być łatwo oczyszczona. To jest czyszczarka do wikliny. Ona staje się wtedy biała i, <clears throat> i poddaje się łatwo wyplataniu. Myśmy przygotowali dla rękodzielników, których znaleźliśmy w kilku wsiach wokół Rudnika nad Sanem, przygotowaliśmy takie ramy, żeby nam wypletli próbki, próbki takiej, takiej, takiej wikliny właśnie. I, i te próbki okazało się, że są bardzo różne. Myśmy wybrali odpowiednią gęstość, odpowiedni, odpowiednie zakończenia tych, tych wszystkich wy, wyplotów i zaprojektowaliśmy w oparciu o bardzo nowoczesne oprogramowanie formę budynku czy formę elewacji złożone, tą złożoną z około ośmiuset elementów. Każdy element ma, miał inny wymiar, inny, inny kształt. I te osiemset ramek wypuściliśmy do rękodzielników. Oni przez trzy miesiące w kilku wsiach wyplatali to. To było niezwykle ciekawe. Wyobraźcie sobie panie i państwo, jak, jak bardzo dumni byli ci wszyscy, którzy, którzy pracowali nad tym projektem, wyplatali ręcznie polski pawilon, który będzie reprezentował Polskę w Japonii na Expo, międzynarodowa wielka wystawa. Więc sam proces był niezwykle ciekawy. Tak wyglądały te wyploty w Polsce. One wszystkie zostały, te ramy, zapakowane i przesłane do Japonii w kontenerach. Tutaj widać, w jaki sposób zostały złożone bardzo precyzyjnie. Dzięki tej technologii komputerowej udało się to wszystko świetnie zestawić i, i prefabrykować, prawda? I tak wygląda ta elewacja w Japonii. Przy współpracy ze świetnymi oświetleniowcami osiągnęliśmy efekt wielkiego lampionu, który, który błyszczał w, wieczorem. A to jest w oparciu o tą technologię zupełnie innowacyjną. To był pierwszy budynek z, zrobiony z wikliny. Potem w następnych latach pojawiały się takie budynki podobne, podobne tu i ówdzie. Natomiast w oparciu o tę technologię to jest nasza instalacja, którą zaprojektowaliśmy na wystawę w dwa tysiące szesnastym roku na Biennale Weneckie. To jest taki mały labirynt, labirynt ze światła i z płaszczyzn giętych, giętych z, z wikliny. Labirynt, w, które wchodzi, w, w który można było wejść, dotykać, dotykać wiklinę i, i wyjść po drugiej stronie. Prowadzony, człowieka prowadziło światło wewnątrz. I to tyle, proszę Państwa. <clears throat> Przekroczyłem swój czas, ale, ale rozumiem, że jest nas mniej dzisiaj o jedną osobę. Także dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję serdecznie.